Dzień dobry o poranku. Dzień 26. Wystartowałem z miasteczka i idę w stronę Botswany. Do Botswany zostało mi 1075 km i <laughs> 275 km tą drogą szybkiego ruchu. Jest to droga numer 1, która łączy Kapsztad z Johannesburgiem, z Pretorią i również idzie do Botswany, ale na inne przejście graniczne niż ja idę. I zobaczymy teraz, ile przejedzie aut ciężarowych w jedną i w drugą stronę. <laughs> No już przeszedłem jedyne 1,2 km i przejechało około 15 aut ciężarowych. Także będzie grubo. Myślę, że na postoju najbliższym włożę sobie stopery w uszy, bo głowa będzie pękać od hałasu.
Tak wygląda moja droga na najbliższe 275 km i mam dość szeroki pas pobocza. Można powiedzieć, że szerokości auta. W razie czego, gdyby się popsuło, to mogą sobie zjechać i zostać, nie blokując drogi. Ten pas się zwęża, rozszerza, ale tu jest najszerzej w tym miejscu. W niektórych miejscach będzie trochę wężej. Tak to wygląda. A tam jest miasteczko. No niestety, jeżdżą tutaj duże, duże ciężarowe. Po dwie, po trzy przyczepy. Prędkość 80 km na godzinę jak na razie, ale myślę, że będą odcinki, gdzie prędkość dozwolona będzie 120. No cóż, życie, nie pierwszy, nie ostatni raz. Właśnie jedzie taki jeden duży. I autokary kursujące na trasie Kapsztad, Johannesburg, Pretoria. Jest wcześnie rano, więc ten ruch pewnie jeszcze jest mniejszy. Zwiększy się bliżej południa. Pozdrawiam Was serdecznie.
Dzień 26, w nogach 33 km. Rozbiłem się namiotem przy starej stacji kolejowej, 600 metrów od drogi głównej, którą szedłem. I jak zszedłem z tej drogi, to odkryłem, że jest droga szutrowa. I ona jest dość długa, także jutro spokojnie będę mógł sobie iść tą drogą wzdłuż torów. Już sprawdziłem na mapie, będzie przejście przez tory za jakieś 15 km. No i później zobaczę, czy ta droga będzie dalej otwarta, czy będzie zamknięta. Nie mam pojęcia, się okaże. Zobaczcie, jakie tutaj piękne kaktusy rosną. Jak jest ich dużo. To jest palma. To była stara stacja kolejowa, ale już poburzone budynki. Tu jeszcze jest jeden niezburzony, ale nie ma dachu, więc po co się rozbijać w środku, jak można na zewnątrz. Tam ewentualnie po tych ścianach, bo trochę wieje, mogę sobie ugotować jakiś obiad i kolację zrobić. Usiąść sobie na schodkach. No, będzie dobrze. Tam jeszcze jest jeden budynek, ale z tyłu tego budynku coś piszczy cały czas. Drzwi są do środka zamknięte na duży klucz, a przy okazji z tyłu tego budynku osy zrobiły sobie gniazdo i wlatują jedna za drugą, więc odszedłem dość sporo od tego budynku, żeby nie drażnić ich. To jeszcze by było takie dołożenie <laughs> pogryziony przez osy afrykańskie. No tego bym raczej nie chciał.
Cześć. Dzień 28 wędrówki przez dwa kontynenty. Dzisiaj był taki gorszy dzień. Nie chciało mi się wstać z materaca, wywlec z namiotu. Po prostu jest zmęczenie i przydałby się jakiś dzień odpoczynku, nawet kilka dni. Ale te dopiero sobie zrobię w Westford West czy Beaufort West za 113 km. Tam będzie dłuższa przerwa. Podążam dalej N1. Jeszcze zostało sporo. <laughs> No ale już poniżej 200 km. Dzisiaj nocleg jest na starej drodze przy torach. Zobaczcie. Tu jest namiot, on się suszy z poprzedniej nocy. Słoneczko ładnie świeci. Tam jest droga główna, którą idę. Samochody słychać, ale nie będzie mnie tu widać. Jestem schowany za torami. Tory są trochę wyżej. Tu jeszcze jest taki drzewo, krzak, więc zaraz przeniosę tutaj swój obóz. Dokładnie w to miejsce za drzewem, także nie będzie mnie słychać. Nawet jeżeli coś by chciało przejechać, to tu jest bardzo szeroko i będzie mnie widać ewentualnie z drogi, ale widać, że ta droga dawno nie była uczęszczana. Miałem taki moment, gdzie musiałem wózkiem przejechać.
Zaraz wam pokażę gdzie, i to jest zmora dla wózka. Dlatego wolę iść tą jedynką, drogą główną, asfaltową, zamiast tutaj tą boczną, która jest naprawdę bardzo długa. Ona idzie wzdłuż torów i pewnie ma z 200 km, ale jest porośnięta, nierówna i tutaj musiałem się przedrzeć, zaraz zobaczycie przez co. Miejmy nadzieję, że kapcia nie złapałem, ale zobaczcie. To jest moja zmora. Kolce są, no, jak widać, bardzo długie. Wychodzą na ścieżkę, na drogę. I tu miałem taką chwilę grozy, ponieważ cała droga, na środku drogi jest wielki krzak ciernisty. Musiałem przejechać po tym. Cóż, zobaczymy jutro, czy powietrze będzie, czy nie. Pozdrawiam serdecznie. Ja łapię promienie słoneczne. Trochę trzeba się opalić, bo zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Musiałbym chyba zegarek ściągnąć. Ale jestem dość mocno opalony na dłoniach. A tu jestem cały biały. <laughs> Więc będę wyglądał jak zebra. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia jutro.
Dzień dobry. Poranek, dzień 29 w Republice Południowej Afryki. O 4:00 nad ranem zaczęło trzepać namiotem. Ale to tak konkretnie. Zobaczcie. <laughs> Najlepsze jest to, że nie zapowiadali wiatru i ten wiatr przyszedł niespodziewanie. <laughs> No i jest niezakotwiczony jest. Nie wsadziłem szpilek, ponieważ nie miałem jak. Zbyt twardo jest. Śpię na drodze utwardzonej, kamienistej. Żadna szpila tutaj nie wejdzie. A ja nie mogę wyjść, bo mi go porwie.
No, dzięki mojemu ciężarowi tylko się trzyma. <laughs> Trzyma na miejscu. No ale jakoś będę musiał opuścić to miejsce, bo dzisiaj ma wiać 27 km na godzinę przez cały dzień. Dopiero wieczorem ma odpuścić, więc ja muszę przejść i pójdę chyba do jakiegoś guest house'a, bo widziałem, że za 30 km będzie. I również zapowiadają jeszcze 3 konkretne dni bardzo silnego wiatru. Od jutra czy od pojutrze? Muszę jeszcze sprawdzić. Sprawdzę. O, minuta spokoju. Wiatr 26 km na godzinę. Dzisiaj tak, od niedzieli. Od niedzieli opad deszczu, bardzo silny wiatr i do środy wiatr. I to silny. Pozdrawiam.